Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani na moim kanale. Witam Was bardzo serdecznie i cieszę się, że ze mną jesteście. Kochani, zrobimy sobie dzisiaj czytanie dla wszystkich znaków zodiaku. Dzisiaj będzie czytanie dla bliźniąt o tytule Niech karty mówią. Zobaczymy sobie, co karty chcą Wam powiedzieć. Pamiętajcie, kochani, że każde czytanie jest inne. Energie nie są takie same. Mogą być podobne, ale nigdy nie będą takie same. Oczywiście jest to czytanie ogólne, bierzcie ze sobą to, co potrzebujecie, resztę odrzucajcie. Jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. Dobra, nie będziemy prze- przedłużać, nie będziemy przeciągać. Patrzymy. Patrzymy, kochani, co chcą powiedzieć karty dla bliźniaka. Jakie energie dla bliźniaka? Okay. Oj. Kochani, jest to czytanie bezterminowe, więc kiedy sobie obejrzycie yy, lub kiedy będziecie gotowi obejrzeć, to może yy, mieć, yy, zaistnieć w Waszym życiu, ale nie musi. Wiecie, karty jak to karty. Kochani, co ja tutaj widzę? Dla części z Was yy, widzę, że przechodzicie bardzo trudny okres w Waszym życiu. Yy, Pierwsze, co mi się rzuca, to rzuca mi się zdrada, moi drodzy. Rzuca mi się zdrada, zostaliście zdradzeni. Zostaliście zdradzeni, zdradzeni, zranieni, kochani. Ugodziło Was to tak bardzo, czujecie okropny ból, okropny żal, smutek, zawód na całej linii. Mam wrażenie, że tutaj się pojawiła trzecia osoba w związku. Wy się o tym, kochani, dowiedzieliście. To jest osoba od Was młodsza, tak? To jest osoba od Was młodsza i yy, no i tutaj się prawda wylała, tak? Zostaliście oszukani, kochani, poranieni. Wbity został Wam sztylet po prostu prosto w serce. Um, To jest trudny czas dla Was, tak? Albo jesteście po tym, po czymś takim, albo to się obecnie dzieje lub może się wydarzyć, tak? To jest trudny czas, czas takiego mm, przerobienia pewnych rzeczy, wyciągnięcia wniosków z pewnych sytuacji, tak?
To nie są proste rzeczy, moi drodzy. To jest, kochani, dla części. Tutaj też może być tak, że bardzo dużym wsparciem będą dla Was osoby w bliskim Waszym otoczeniu, tak? Wyciągną do Was pomocną dłoń, będą Waszą opoką. Będziecie, na pewno są osoby, na które możecie liczyć i takie osoby w Waszym życiu albo się, albo są, albo się pojawią, tak? To jest też, kochani, dla części. Dla części z Was widzę jakiś pomysł na Wasze życie. Coś, kochani, macie w planach i będziecie chcieli to zrealizować. Czegokolwiek dotyczy sytuacja, jakiś, jakiś plan na waszą, na wasze życie lub na życie, lub po prostu w pracy wpadliście na świetny pomysł, lub y, macie jakiś <clears throat> pomysł odnośnie waszej firmy, którą prowadzicie, będziecie ją ulepszać. Coś, coś takiego mi się tutaj, y, kochani, dla was, y, dla was rysuje. Oczywiście sobie karty dołożymy. Hmm. No, nie są to lekkie chwile dla osób, które zostały oszukane, tak? Ale zaraz sobie, kochani, wszystko, wszystko sobie zobaczymy i dołożymy karty. Dobrze, z czym jest związane to poranienie, ten straszny ból? No z wami, kochani. Wy to przechodzicie. Przechodzicie... Ym, Wy znacie swoją wartość jako człowiek i nigdy byście nie spodziewali się y, tego, że ktoś was tak, w taki sposób potraktuje. To była osoba bardzo zaufana, to była osoba, na którą mogliście liczyć. No i stało się to niedobre, tak, że no wbiła nóż w serce. I odczuwacie stan nieciekawy, ale kochani, to jest chwilowe. To jest chwilowe. Mam wrażenie, że to, kochani, musiało się wydarzyć po to, żebyście wy zrozumieli pewne rzeczy, żebyście wy wyciągnęli z tego wnioski. Yy, tak jakby to miało was czegoś nauczyć. Ja wiem, że brzmi to bardzo dziwnie, to co teraz mówię, ale tak to, kochani, tutaj mi się rysuje. Tak jakby ta sytuacja w życiu, która się wydarzyła lub, lub się wydarza, lub się wydarzy, Miała się zadziać dlatego, żebyście wy wyciągnęli wnioski i odbyli tak zwaną jakby lekcję życiową. Dziwnie to brzmi, wiem, ale coś takiego mi się, kochani, tutaj rysuje. To jest tak jakby wasze y, y, nabycie waszego kolejnego doświadczenia w życiu. Wiem, że to, wiem, że to niektórzy właśnie sobie pomyślą, że no, ładne mi doświadczenie w życiu, skoro takie ciężkie, ale takie ciężkie chwile, kochani, nas naj, najbardziej uczą. Wiecie o tym. Czasami trzeba spaść na dno, żeby móc y, się podnieść jeszcze silniejszym, tak? Więc tutaj taka sytuacja, mam wrażenie, że wydarzyła się po to, żebyście wy, kochani, wyciągnęli z tego wnioski, przeanalizowali pewne rzeczy, pewne sprawy, odnaleźli siebie, nabrali większej pewności co do waszej osoby i byli już człowiekiem mądrzejszym o pewne doświadczenia. Bo tutaj, kochani, dla was wyjdzie słońce. Tutaj jeszcze będzie radość, tutaj będzie lekkość. Czyli to też może być pewnego rodzaju, moi drodzy, uwolnienie się przez tą sytuację, która się wydarzyła, tak jakbyście wy, ona się musiała wydarzyć po to, żebyście wy mogli się uwolnić. Tak to widzę. Hmm. Tak to, kochani, tutaj y, widzę. Dobrze, zobaczmy sobie y, wspierających, wspierające was osoby lub osobę trzecią w waszym związku. Jeśli by to miały być osoby, które was wspierały, no to tak, osoby, które was wspierały, one będą was chronić, one będą wam dawać bardzo dużo takiego, takiej wyrozumiałości, takiego ciepła, takiego, takiego parasola ochronnego, tak? Będziecie się bardzo dobrze czuć przy tych osobach. One was wyciągną z tych waszych problemów, tak, życiowych. Te osoby będą robić wszystko, żebyście wy jak najszybciej stanęli na nogi. Będą was w jakiś sposób chronić, moi drodzy. Jeśli by to miało się tyczyć osoby trzeciej w związku, to osoba trzecia w związku była bardzo zaborcza. Była bardzo zaborcza i yy, Brała tylko i wyłącznie do siebie, nie patrzyła na waszą krzywdę, tak? Ona myślała o sobie, ona myślała tylko o swojej, o swoich przyjemnościach, o swoich korzyściach, może nie tyle co przyjemnościach, no pewnie też, ale o swoich korzyściach, tak? I bardzo to chroniła. Bardzo to chroniła, nie pozwalała, na przykład jeżeli ktoś mówił jej, że, lub jemu oczywiście, że źle robi, nie rób tak, bo rozwalasz komuś rodzinę, czy tam rozwalasz komuś związek, tak? Ta osoba znała swoją prawdę i tej prawdy bardzo chroniła. Hmm. Oj. No i co? I mam wrażenie, że yy, ta osoba dopięła swego, ale mm, wasz partner lub, nie wiem, ktoś bliski was, wa, waszemu sercu za długo sobie z tego nie skorzysta, ponieważ y, ta osoba od niego odejdzie. Ona obierze inną drogę. To tak jakby był epizod w jej życiu. Tak mi się to, kochani, tutaj rysuje. Znajomi, którzy, osoby bliskie, które wam będą pomagały w tej kwestii, oni się pojawią i oni też odejdą, tak? Oni się pojawią w jednym celu, żeby was wesprzeć, żeby wam pomóc, ale później obiorą swoją drogę, tak jak i wy obierzecie swoją drogę, tak? Też tak, kochani, może być. Okej. Dobrze, zobaczmy sobie teraz ten nowy plan w życie, na życie, który, który macie w głowie. Czego on dotyczy? No, jakiś nowy pomysł, jakiś piękny nowy pomysł odnośnie was, jakaś zmiana, kochani. Jakaś zmiana, która to był taki, to był taki dzwon, dostaliście taką informację w formie <laughs> takiego dzwonu, wpadło wam szybko do głowy i tak, już wiecie, że to jest to, to jest to, co chcę robić, to jest to, do czego ja będę dążyć, tak? No macie też trudny wybór, borykacie się z trudnym wyborem, kochani, jeżeli chodzi o, o ten wasz pomysł nowy. Niemożność dokonania wyboru, bo jeszcze troszeczkę jesteście w tym starym, a tutaj się pojawiło coś nowego, które jest bardzo kuszące i może wam w przyszłości naprawdę bardzo dużo wnieść do waszego życia. I teraz nie wiecie, co zrobić, nie wiecie, jaką podjąć decyzję. Stoicie troszeczkę w miejscu między jednym a drugim, bo sytuacja, w której jesteście obecnie, trzyma was, tak? Ale sytuacja, która się narodziła w waszej głowie, bardzo was ciągnie. I jest taka trochę niemożność podjęcia decyzji, w którą stronę mam, mam się obrócić, tak? W którą stronę mam podążać.
No ale mam wrażenie, że pójdziecie ku, te, ku temu nowemu. Ku temu nowemu, ku temu młodemu pomysłowi, który narodził wam się w waszej gło-, który się narodził wam w głowie, yy, i kierujcie się intuicją. Kierujcie się, kochani, intuicją, bo ona wam bardzo dobrze będzie podpowiadała, mm, jakie, jakiego wyboru dokonać. Ale mam wrażenie, że skłonicie się ku temu czemuś, co sobie założyliście. Temu czemuś nowemu. Odejdziecie od tego starego, hmm? w którym jesteście obecnie i zdecydujecie się na, na ten nowy pomysł, na ten taki piękny, yy, piękny, yy, nowy pomysł, który dotyczy waszego życia lub waszej pracy lub czegokolwiek, tak? Skłonicie się ku temu. Kochani, z ufnością, z wiarą wejdziecie w, w ten, w ten, yy, w ten nowy pomysł. Yy, Zaufacie sobie, zaufacie swojej intuicji i podejmiecie decyzję zgodnie z nią. Dla osób, które zostały poranione, kochani, przed wami nadej-, do, do was, kochani, nadchodzi zmiana. Wy zaufacie też sobie i z wiarą, z nadzieją odpuścicie tą sytuację, która was spotkała. Zamkniecie pewien etap waszego życia i pójdziecie po lepsze, po lekkie, po szczęśliwe, po radosne. Wiecie, o co chodzi. Jest, zasługujecie na to, żeby żyć godnie, szczęśliwie. Zasługujecie na to, żeby was traktowano z godnością. I kochani, ten czas nadejdzie, ale musi minąć stare. Musicie się z tym uporać. Ja wiem, brzmi to dziwnie, ale mm, czas jest na to, żeby pozamykać pewien etap wa- waszego życia, jeżeli zostaliście bardzo mocno poranieni. Pamiętajcie, że nie mierzy się ludzi tą samą miarą, bo każdy z nas jest inny. Zaufajcie sobie, zaufajcie swojemu sercu. Okej. Dobra. Zobaczymy sobie teraz, co nam chce powiedzieć wyrocznia. <clears throat> Oddychaj. Poprzedni znak chyba miał też tą kartę. <clears throat> Oddychaj. Już Wam szukam. Z tym szukaniem to ja tutaj zawsze mam problem. <clears throat> Pracowałeś długo i ciężko, twoje marzenia się urzeczywistniają i chcesz je przyspieszyć. Jesteś tym powolnym, poruszającym się leniwie, ale wciąż rozwijającym się w rytmie podyktowaną twoją autentyczną naturą, esencją twojego snu i wolą wszechświata.
Powolność i konsekwencja prowadzą do zwycięstwa. Wygrasz, jeśli zrelaksujesz się, utrzymasz kurs, zaufasz swojej intuicji. Kochani, to jest to, co ja przed chwilą Wam powiedziałam. I odetchniesz. Zaufajcie swojej intuicji, kochani. Skupcie się na tym, czego najbardziej w życiu chcecie. Odpuśćcie rzeczy, które Wam ciążą. To nie będzie od razu. Odpuszczenie, kochani, nie nadejdzie od razu. Odpuszczenie nadejdzie y, z czasem, bo to jest proces. Małymi krokami do przodu, moi drodzy. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia.